Siema, Elo trzy dwa zero z tej strony Janek Dzbanek i witam was w nowym odcinku z Fortnite'a. Jest ze mną Franek
Dzień dobry.
i mm, w ostatnim odcinku z Fortnite'a, chyba ostatnim, ym, tym co próbowałem wygrać samym leczeniem, powiedziałem, że zrobię jeszcze jedną próbę i pewnie będzie z kimś. Więc zrobimy jeszcze raz, tylko tym razem z Frankiem. Myślę, że damy radę, bo we dwójkę lepiej jest. I gdzie lecimy? Możemy tu polecieć. Tu jest fajna miejscówka.
Na zalane żaby.
Na zalane żaby? Dlaczego?
No. Bo to są zalane żaby.
No i co z tego?
Albo nie tutaj.
Gdzie jednak? Gdzie lecimy?
Czekaj.
Ja lecę tu. Na magiczne mchy. Dawaj ze mną. Tutaj jest taki ten, sekret.
Wiem.
Dawaj. Dobra, mam bunkier.
No już nie zdążę.
No to dojdziesz do mnie. Ja sobie jem grzybki. Chciałbym znaleźć duszkę.
Bo tutaj, gdzie ja jestem, tutaj była ten, katana.
He. Potrzebuję duszka wody. Potrzebujemy w sumie, bo one leczą w strefie. O, widzę, widzę duszka. Mm. Są dwa. Ej, ja też miałem duszki w ekwipunku, bo można nimi rzucać. Potrzebujemy tak. Wędkę, duszka, dar wody, apteczki i flopery. Coś takiego, dobra? Przez przypadek wyjąłem to.
Spoko.
Mm. Gdzie ty jesteś? Ty jesteś na miejscówce.
Ej, tak bardzo chciałbym podnieść tą pompę.
Co mogę tańczyć? Dajcie, dajcie mojego tego. Dajcie dar wody. Wow. Ej, dobra, jest i duszek. Jest pompa, tego nie chcę. Jest dar wody i leczonko. Spoko. Ej, wiesz, gdzie ty jesteś?
Czekaj, bo mi się coś zepsuło.
Masz auto?
Nie.
Hmm. Ja jestem na tej miejscówce. Mam nadzieję, że tu nikt nie poleciał.
A mi się coś zepsuło.
Co ci się zepsuło?
Jakby... Nie wiem.
Hmm. Tak jakby w ogóle nie mamy planu, nie?
Janek. Zauważyłem, że nie mamy w ogóle, z tego co mi się wydaje. Czy mamy jakiś plan? Będziemy łowić, nie? Echo jest. Mm. Mm, dobra. Następna skrzyneczka. W sumie nie wiem, na co liczę z tych skrzynek. I tak nic raczej nie mogę z nich wziąć.
Już nie działa.
Tutaj.
Ja tutaj mam launchpad.
A jednak nie trzeba. A chyba trzeba. Nie wiem, chyba trzeba tu mieć duszka. No raczej tak. Tu jest ta i to można rozwalić.
O, auto mam.
To. I tutaj jest tak. Skrzynia jedna. Impulsy, dobra. Impulsy są spoko. Dwie specjalne skrzynie.
Dobra? Mam wędkę.
Maska. Co to za dar? Dar wiatru. I katana. I tutaj można wyjść stąd. Ej, dobra. Mm. Duszek wiatru. Nie! Dajcie mi duszka mojego. Dajcie mi mojego duszka wody. Zmęczyły się. Idziesz do mnie?
Tak, tak.
Tam jest... Czekaj, zostań tu.
Ale jakiś typ do mnie strzela.
Zostań tu. Tu masz kaplicę. Chodź tu. Daję, dałem duszka do kaplicy. Chodź tu.
Wędką go zabiję.
Dałem duszka do kaplicy. Weź se dar wody. Dar wody weź.
Dobrze. Zbiorę.
Dawaj, bierz dar wody. Szybko.
Ej.
Szuszek. Dar wody. No weź!
No gdzie to? O tu. Nie tu.
Ej, czemu ty masz broń? Chodźmy. Auto ty masz tu. Weź to auto.
No wiem.
Wsiadaj. Ej, co ty robisz?
To samo obrona.
No, nie, no nie możesz. Dobra, nieważne, chodźmy. Uciekamy stąd. Ej, tu masz duszki, weź te duszki. Weź duszka.
Uważaj, uważaj. Chodź, chodź, chodź. Uciekamy. Oj, sorry. To są ludzie następni. Stary, ja już nie wiem, co my mamy zrobić. No co ty robisz?
Jeju, co mam zginąć?
Aha.
No to ok.
Nie, w sumie to możesz... No nie. Chodź, uciekamy. O Franek, czemu oszukujesz? Czemu ty nie masz... Dobra, czekaj.
No już nie oszukuję, wyrzucam.
No. Chciałem wziąć ciebie, ale już nie mogłem nawet. Czy wy możecie mnie zostawić? Nara. No ale agresory! Trzy H P mam.
Fajny challenge.
No bo ty oszukujesz! My to w ogóle źle zrobiliśmy.
To mają się dać, żeby mnie zabili.
Oni tu przyjdą. No ale bo ty używasz broni!
No a to co mam im tam stać, żeby mnie zabili, czy co?
Nie, mogłeś uciekać.
I tak by mnie zabili.
Nie zabiliby cię. No a tu jest medalion.
A,
Myślisz, że tu ktoś jest?
tak.
Palić. Uleczę cię. I wsiądź do auta i musimy iść gdzieś. Musimy mieć wędkę. Musimy mieć po wędce, stary. Chodźmy tutaj, tu są wędki, okej?
Ja wędkę miałem.
No wiem, że miałeś, ale nie masz.
Czekaj, glut, możesz wrzucić glutka, to się razem uleczymy.
Nie, stary, to on jest na przyszłość. Ja ci mogę dać te. Masz.
Nie, no dobra.
Masz te! Nie chcesz się uleczyć?
Nie. Siadaj.
A ja... Czekaj, ja chcę się uleczyć. Chodźmy, musimy mieć wędki. Gdzie będziemy łowić? Stary, to jest ważne pytanie.
W ogóle tu medalion jest.
No wiem, ale nie idźmy po niego, to jest pewnie pułapka.
A, ale to.
O Jezu, na co ci ten medalion, jak nawet broni nie mamy?
O, to i to. I to.
Wędka! Człowiek! Stary, mam człowieka tu. Człowieki inni. Wsiadaj. Wsiadaj! Wsiadaj! O, stary. Musimy znaleźć miejsce do ten, do łowienia. Bo, bo...
O, czekaj, tego wezmę.
Stary, oni s- nas gonią, ty sobie zdajesz sprawę.
O! Idziemy. Drzewo.
Ale auto mamy. Auto lepsze. Dobra, dawaj. Tutaj. Do tej rzeki chodźmy, tu będziemy łowić. Okej, idziesz? Ja mam dar wiatru. Wędki, widzę, widzę wędki i są łowiska. Chodźmy tu. Masz tu wędki. I łowimy. Siema. Możemy łowić? Broń, świetnie. Ja chcę tego. Dawaj, łowimy, stary. <laughs> Zapomnijmy o tym, że ten. Że wiesz co.
Masz miejsca i rybkę.
Nie, nie chcę, nie chcę. O, no są rybki. Tutaj dużo tych rybek będzie. Chodźmy tutaj, stąd łówmy. Bo nie będziemy tak tracić rzeczy przynajmniej. <clears throat> Ja też tu łowię. Mam płaszczaka. Dobra.
Ta rybek.
No to nawet zbieraj też. Ej, bo tutaj ludzie z medalionem mogą być. Chodź tutaj, tutaj gdzie ja. Żeby nas ludzie nie widzieli. Myślę, że będą z tamtej strony szli. Rybosłona. Dobra, stary, na, na chwilę, jak będą blisko, to przestańmy łowić. I musimy jakoś się kryć za tym kamieniem. Dobra, stary, przestań łowić, przestań łowić.
Czekaj.
Oni tu są, oni są przy tej wieży, stary. Dobra, myślisz, że możemy łowić?
Jedyne białe leczenie, jakie mam, to jest jeden na rybek.
Tu masz drugi. A ja mam trzy apteczki. Trzy T. Sześć w sumie.
<laughs> Mam pięć te ryby osłony.
Szkoda, że nie masz duszka. Ej, chodźmy do strefy. Cofnij się do strefy, stary. Na rybek. Stary, cofnij się do strefy.
No, chodź go.
Ale wiesz, że... Ale to teraz to, to nie ma sensu. To po co nam ten dar wody? Ej, zobaczymy, czy działa. Nie, nie leczy.
No właśnie mówiłem.
A leczyło.
No w pierwszym dniu sezonu, tak.
Aha. No to...
Dosłownie mam dwa narybki. I sześć. O.
No to masz tutaj te narybki przecież.
A to same chyba osłony lecą.
No ja je będę brał.
Ja mam ich gdzie? O, kolejną.
Zbieraj. Ja mam trzy flopery.
A ja mam cztery narybki.
No. Dobra. Rybosłona. Mm. Musimy się przemieszczać ze strefą, nie? Czy zostajemy tu? Na rybek. Stary, na rybek wziąłeś?
Tak.
Oko. Na rybek. Weź rybek, na rybka. Weź na rybka, stary. Wsiadaj. Wsiadaj. Gdzie teraz lecimy?
Nie wiem.
Tu, tu, bo tu jest żółw. Nie, ja bym poszedł tu. Co ty na to?
Tutaj możemy.
No gdzie to jest? O, no tutaj już możemy też. Nie, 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 nie.
No i po motorku.
Zostańmy tu. Tam się ludzie strzelają. Może nie, chodź. Może stąd chodźmy. Ja w tą stronę. Gdzie ty jesteś? Czemu ty tam idziesz?
Nie wiem.
Chodź tutaj do mnie.
Ja tutaj idę.
Gdzie ty idziesz?
Tu idę.
Idę z tobą. Ja nie chcę samemu zostać.
Ale przy rogu strefy, żeby mnie nikt nie zauważył.
Mhm. Ja mam że szybciej... Ja mam dar wiatru i szybciej chodzę z kilofem.
Może cię dogonię? Okej. I co teraz? Zostajemy w tej strefie, czy... Czy nie?
Możemy zostać.
A damy radę?
Tylko jak zaraz będą nam te ryb osłony lecieć, to...
Damy radę takim sposobem?
Nie wiem.
Mhm. Z czternaście osób jest, stary, my tak nie damy rady. Chodźmy do strefy. Tutaj chodźmy. Tu jest dużo... Tu jest woda, stary. Możesz tu iść? Wiesz, że tu jest auto, nie? Jadę po ciebie. Nie wiem, czy my damy radę, stary. To będzie ciężkie. No czekaj, no! Wsiadaj. Jak się tepniesz, to cię zabierze, no. Idziesz? Dobra. I gdzie my ten? Tutaj może. Co ty na to?
No ok, tutaj możemy.
Okej, tylko żeby było w strefie. O tu.
No tu.
Idealnie pod klifem. Dawaj. Łowimy, łowimy, stary. O, czułość. Dobra. Rybosłona. <coughs> Mało jest tych rybek, nie? Na rybek. Ja będę też zbierał na rybki za rybosłonę.
A mi na rybek pod auto wszedł.
Płaszczak. Mam już cztery. Mamy strefę. Ale... Czy ja wiem, czy to dobrze? Chodźmy tu może. Widzisz, gdzie zaznaczyłem?
Tędy.
Idziemy tam?
O.
Medalioniarze, wsiadaj.
O, ostatni wyleciał pierwszy.
Wsiadaj! Są ludzie obok nas. I co, co teraz? <clears throat> Jedziemy w strefę? Stary.
Nie wiem.
Dwa H P zadaje strefa.
Dobra. Powoli tak będziemy sobie jechać ze strefą. Czemu masz taki dziwny ton?
Co mam?
Taki dziwny ton, taki... Nie wiem. Świetna gra.
Co mam takie dziwne?
Siadaj.
Maski.
Hmm. Chyba tutaj zostaniemy już do końca gry. <coughs> Co ty na to?
Nawet.
Jest nowe auto. Czy ono ma więcej paliwa? Nie, ma mniej ma.
Nie, bo tu bandaże są.
Tutaj zostańmy. Tu są ludzie, stary. No, uciekamy. Wsiadaj. A, nie w tą! No i zajebiście. Drugie auto, drugie auto, drugie auto. Albo zostańmy. Ognisko! Dobra.
Ho, ho, ho. Chodź.
Uważaj. Żyj, żyj, nie! Mm. No. Niestety. Jeszcze raz. Może spróbujemy, co ty na to?
Nie.
Nie? Może inną taktykę zrobimy. O, cień jest, dostałem ten. Dawaj, spróbujemy jeszcze raz.
Nie.
Dobra, widzowie, no to narka sayonarka. Franek.
Do widzenia.